Gomes. Źle jednak w kierunku Hansena. Cały czas jednak Widzew przy piłce. Kreuzriegler składał się do strzału. Ostatecznie wybrał taki dziwny wariant, ale teraz szansa i gol! 1-0 dla Widzewa!
Ale tutaj kapitalną robotę Kreuzriegler wykonał, aczkolwiek to uderzenie poszło w nogi. Ale świetnie zamknął akcję. To był Dominik Kun?
49. minuta spotkania. Popatrzmy jeszcze raz, jak to szybko poszło.
Zwróć uwagę. Kreuzriegler ładnie wprowadza. Nie, to jest Nunes. Dwóch lewonożnych zawodników. Nie, no bramkę strzelił.
Martin Kreuzriegler. Tak, tak, on. 49. minuta.
Wydawało mi się, że to on uderzał. No zobaczymy jeszcze raz tutaj nam.
W każdym razie